Czy ktoś coś słyszał? Kto ją znalazł?
Ja.
Rodzina?
Matka.
Wyprowadź ją. Wszyscy wyjść. Trafiła mnie gorączka. Nadzwyczaj ostra i przewlekła. Zużyłam już wszystkie leki, jakie można było dostać w tej dzikiej okolicy, lecz nadaremnie. Moja matka, moja, moja matka jako jedyna w tym odludnym zameczku była zbyt wrażliwa i zbyt niezdarna, by upuścić mi krwi, której i tak już za wiele utraciłam, nacinając sobie żyły.
Nie mogłam również pozwolić, by poszła szukać pomocy i zostawiała mnie samą. W końcu przyszła mi na myśl odrobina opium, które przechowywałam w szkatułce z tytoniem, bowiem przyzwyczaiłam się palić tytoń z domieszką tej trucizny. Gdy miałam wydzielić sobie dawkę, z konieczności zaczęłam się wahać. Przy paleniu nie stanowi to różnicy, ile się go weźmie. Zazwyczaj napełniałam do połowy papieros tytoniem pokrajanym i przemieszanym pół na pół z opium. Niekiedy wypaliwszy do dna tę mieszankę, nie odczuwałam bynajmniej jej działania, kiedy indziej już po wypaleniu trzech czwartych zawartości papierosa występowały niepokojące zaburzeń umysłowych oznaki i ostrzegały mnie, nakazując, bym przestała. Obecnie rzecz miała się inaczej. Jeszcze nigdy dotychczas nie spożywałam opium. Zdarzało mi się już zażywać laudanum i morfinę i wahać się co do nich nie byłoby powodu. Lecz nie wiedziałam, jak obchodzić się z mocniejszą trucizną. Mimo to nie poddawałam się bynajmniej przygnębieniu, gdyż postanowiłam zażywać go stopniowo. Miałam zacząć od bardzo małej dawki. Gdyby zaś okazała się za słaba, powtórzyć ją i zażywać opium dopóty, dopóki nie nastąpi obniżenie gorączki i nie przyjdzie upragniony sen, którego me odurzone zmysły nie zaznały już od tygodnia. I bez wątpienia właśnie to oburzenie zmysłów, te tępe majaczenia, w których poczynałam już się pogrążać, nie pozwoliły mi rozpoznać nieścisłości w mym rozumowaniu. Zaślep-, zaślepiły mnie do tego stopnia, iż nie umiałam określić, co jest wielkie, a co małe. Dawka, którą w końcu bez namysłu połknęłam, a nie spaliłam, była niewątpliwie bardzo małą cząstką porcji, którą trzymałam w ręku.
Pozamykałam ciężkie okiennice. Zapadła już bowiem noc. Zrobiłam to, by móc w nocy przyglądać się obrazom i rozczytywać się w znalezionym na poduszce tomiku, który zawierał krytyczny ich opis. Nagle w jakimś nieoczekiwanym blasku ujrzałem obraz, na którym patrzyłam inaczej niż poprzednio. Był to wizerunek młodej dziewczyny, rozkwitającej już kobietę. Zamknęłam oczy, by zyskać czas na myślenie, by upewnić się, iż moja wizja mnie nie łudzi. Portret ten, jak już wspomniałam, przedstawiał młodą dziewczynę. Widniały na nim ramiona, piersi, a nawet końce promienistych włosów, które znikały w promienistych cieniach, stanowiących tło całości. I oto pod numerem oznaczającym owalny portret znalazłem te bezładnie wiele mówiące słowa.
Byłam dziewczyną najprzedniejszej urody. Kochałam i pieściłam wszystko. Nienawidziłam tylko sztuki, co była moją rywalką. Wzdrygałam się przed pędzlami, które pozbawiały mnie uścisków kochanka.
Nie żyje?
Nie żyje.